Czy różaniec jest egzorcyzmem? Pytam dlatego, bo często się tak dzieje, jeżeli ktoś chce rozpocząć modlitwę różańcową, to on napotyka na bardzo wiele przeszkód. Dlaczego tak się dzieje?
Tak, czy jest egzorcyzmem? No, są ludzie oczywiście, co mówią, co spowiedź jest egzorcyzmem, różaniec jest egzorcyzmem. No, wszystko jest egzorcyzmem, bo kiedykolwiek się modlimy, jeżeli mamy intencję, to no niestety zły duch tego nie lubi i, i jest bombardowany. Różaniec w sposób szczególny. To, co powiedziałem, trudności z różańcem są szczególnie na początku. Ludzie nie rozumieją, jak się modlić różańcem. Dla wielu różaniec był taki obrzydzony poprzez to, że różaniec to się zawsze widziało z jakimiś, jak powiedziałem, no, pełnym szacunkiem, z, z babciami, które gdzieś tam siedzą w kościołach i, i, i klepią, prawda? A potem były te powiedzenia, że tu klepią różańce, a mają diabła za skórą. I tak ludzie zawsze lekceważyli. Ale, ale może dzięki tym właśnie pobożnym babciom, które, które mówią te różańce gdzieś tam jeszcze w tych kościołach, y, są księża, są y, powołania i nie jeden cud się, się zdarzy. Oczywiście są tacy, co w jednej ręce ma różaniec, a w drugiej y, ma siekierę, nie? I <laughs> to, to nie jest magia, to różaniec to nie jest jakaś magia. Ale, ale jeżeli naprawdę są intencja, jest intencja do odmawiania y, różańca i, i jeżeli załóżmy, y, jak ja modli, modliłem się na egzorcyzmach czy modlitwach uwolnienia i mówię na przykład do osoby towarzyszącej, proszę w tej chwili mówić różaniec. I, i wiem, jak bardzo to, bardzo to pomaga. Wszystko jest egzorcyzmem, bo mówione z wiarą i odmawiane z poprawnie i z wiarą i z nadzieją jest biczem, jest naprawdę biczem na, na szatana. Szatan nie znosi różańca, nie znosi Maryi, ponieważ jest kobietą. I, i, i Bóg obiecał, że właśnie ta kobieta ta, y, pokona go i, i, i właśnie przez kobietę przyjdzie zwycięstwo y, nad szatanem. To ona mu zmiażdży łeb piętą. Więc on nienawidzi. Ona jest stworzeniem. Ona nie jest, nie jest Bogiem, jest stworzeniem, jak jednym z nas. Więc jak człowiek, liche stworzenie, może pokonać arcyksięcia, który, no Lucyfer był drugim po Bogu, prawda? Najwyższych sfer anielskich, który się zbuntował. Więc jak ona, kobieta, człowiek, stworzenie może pokonać Lucyfera? Lucyfer jest zazdrosny, ponieważ <clears throat> Maryja jest już w niebie i my będziemy. Dlatego tak nienawidzi tych, którzy kochają Maryję, bo, bo to pokazuje, że my słabi ludzie, grzeszni, Mamy nadzieję być zbawieni na wieki. On nie ma tej nadziei. Nie ma i nie będzie zbawiony. Dlatego Maryja jest tym jakby prekursorem, która z duszą i ciałem została wzięta do nieba i dlatego ona jest tym wzorem dla nas. Tam, gdzie ona jest, my będziemy, jeżeli my wytrwamy w tej wojnie, w tej bitwie. Więc szatan nienawidzi Maryi, nienawidzi dzieci Maryi, nienawidzi kapłanów maryjnych. Co lubi? Lubi nieczystość i kloakę, i brud, i kłamstwo. I tam, gdzie jest brud, kłamstwo i kloaka, tam jest szatan i tam jest antymaryjność. Tam, gdzie ludzie bluzgają na Maryję, no niestety, trzeba sobie to wprost powiedzieć. Tam nie ma świętości. Oczywiście są ludzie, ja znam, którzy, którzy nie są katolikami, są wspaniałymi chrześcijanami, no urodzili się w takich rodzinach, wychowali, ale nie mają wrogości. Mówią, no to piękne, no dobrze się modlicie, może powiedzcie nam o coś o Matce Bożej. Może zostali mieli wpojone, że Matka Boża to jest bogini, którą my katolicy chrzcimy, która jest w Trójcy Świętej, prawda, zajmuje tam miejsce pierwsze po Bogu. Więc mają też skrzywiony obraz, ale są otwarci, to widać, nie ma tej wrogości. A tam, gdzie jest ta wrogość, ta nienawiść do Matki Bożej, do różańca, do pobożności maryjnej, a szczególnie kapłanów maryjnych, tam się zawsze zapala mi czerwona lampka. Tam coś jest nie tak. I kiedyś miałem takie przypadki i widziałem, i kiedy potem no, takiego człowiekaśmy prześwietlili, zobaczyli, no to potem wychodziło, no już nie, nie drugie dno, ale trzecie, trzecie i czwarte. I też mówią, aha, no to już wiemy, żeby ta, ta nienawiść była, prawda, do Matki Najświętszej. Dlatego wojna jest dzisiaj i to, co jest ta armia Maryi, ludzi, którzy się, którzy modlą się dzisiaj, może nie jest duża, ale, ale liczy się jakość. Jest naprawdę duża. To są ludzie i starsi, w średnim wieku. Dzisiaj dużo mężczyzn bierze się różaniec. Mam taki właśnie męski różaniec w ręku. Nie wiem, czego widać.
Tak.
Produkowany tutaj przez, przez, przez chłopaków Anglii z dywizjonu Maryi. I to jest zrobiony właśnie z, z linki spadochronowej, która ma trzysta kilogramów udźwigu, ale to jest właśnie symbol te, tego, że tego się nie da zerwać. I, i tutaj ma takie właśnie śruty, kulki i właśnie, no tak szczególnie dla mężczyzn, no my lubimy walczyć, prawda, strzelać, wojna, to zawsze było w naszej <laughs> krwo, krwoobiegu. I tutaj właśnie są te kulki i każdą taką zdrowaś markę strzelamy diabłu w łeb. Więc to sobie jeszcze powiedzieć, to jest właśnie taki symbol czegoś, co jest niezniszczalne, co jest mocne, co jest moim jako, jako mężczyzny, prawda, orężem. Z tym idę i to jest piękne. Szkoda tylko, że na przykład jedzie się do Medjugorje czy do Lourdes, wszyscy różańce odmawiają, wieszają się, wracają do domu Nigdy nie spotkasz człowieka z różańcem w ręku, prawda? Żeby szedł i odmawiał różaniec. Ja nieraz w Polsce idę gdzieś tam ulicą, odmawiam różaniec, to ludzie się oglądają, co ja tam trzymam w ręku. No jak to idzie facet i odmawia różaniec dzisiaj, no kto to odmawia różaniec na ulicy? Musi być jakiś chory, jakiś coś, no nie wiem. Ja rzadko kiedy widzę kogokolwiek. No siostry zakonne idzie, to tak, jakiś ksiądz, ale jak tak normalni ludzie, a już żeby szli i odmówili różaniec, nie? Ale to jest piękne, ja się tego, tego nie wstydzę, trzymam to i, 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 i modlę się. No mówię, taki akurat różaniec jest taki męski. Są inne różańce, mój ulubiony, który pokażę, który był, został zrobiony przez chłopaka, który był y, muslim, który był z islamu i zrobił mi ten różaniec właśnie sam i dał mi, ponieważ tam pomogliśmy mu kiedyś i powiedział, to jest dla ciebie w prezencie ode mnie. Naprawdę od serca. Sam był, nawet nie był chrześcijaninem, tylko był wyznawcą Mahometa, nie? Ale ten różaniec uwielbiam, prosty, zwyczajny, lekki, sobie mówię. A ten mam taki, jak, jak no przychodzi trudna sprawa, czy walka duchowa, no to mówię, Panie Jezu, no trochę kulek trzeba wystrzelać, nie? Ale mówię, to tak do, do chłopa to tak dociera, nie? Tak dla mnie. I to, i to jest piękne, to nie jest zabawa. To nie jest zabawa, to nie jest lelum polelum dla pobożnych niewiast czy zniewieściałych facetów. To jest, to jest prawdziwa gra, bo tu zaczynamy walkę z siłami niewidzialnymi. To jest walka, nie? Ja i cieszę się, że dużo ludzi dzisiaj chwyta za ten różaniec i, i przygarnia Matkę Bożą do, do swojego serca, oddaje się w niewolę Matce Bożej. Niech mówią, co chcą, niech plują na nas, ile mogą, niech nam tam udowadniają pseudoteolodzy, że jesteśmy dzisiaj nie z duchem czasu, że jesteśmy może wrogami Kościoła. Nic nowego. Świętego Ludwika de Montfort też nigdzie nie przyjmowali, na koniec go otruli. Dzisiaj jest świętym i, i to, mówię, dzisiaj wypływa z, z, ze swoim traktatem, z różańcem i naukami o Maryi. No tak to działa u Pana Boga. Dlatego jeżeli mamy ten różaniec, niech to będzie znakiem rozpoznawczym każdego z nas. Wojna na całego. Trzeba się naprawdę <laughs> przygotować. Poduszkę wsadzić sobie pod tylnią część ciała, bo nas będzie kopać. Ale nie wolno nam się dzisiaj zdyspensować. To jest dzisiaj znak rozpoznawczy. Jestem chrześcijaninem, katolikiem, a Maryja jest moją królową.